Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym materiale z moim Rometem K sto dwadzieścia pięć F I. Dzisiaj, z racji, że jest ciepło, mam troszkę wolnego czasu, postanowiłem zabrać się za wymianę oleju. Motocykl długo stał, przestał praktycznie całą zimę niejeżdżony. Także w chwili obecnej ma równo dziewięćset kilometrów. Także postanowiłem wymienić olej. Co prawda do wymiany gwarancyjnej jest jeszcze sześćset kilometrów, ale uznałem, że wymieniając sam olej sprawdzę sobie przy okazji, jak będzie działać skrzynia biegów na oleju, który sam zaleję. I w ten sposób, jeśli jak postawię motocykl na wymianę gwarancyjną na półtora tysiąca, będę miał jakieś porównanie, jak silnik pracuje na takim oleju, a jak będzie pracował na tym, którym go zaleję. Jak widzicie, już mam przygotowane stanowisko. Śruby sobie już wcześniej lekko popuściłem, żeby się z nimi nie siłować. Także przystępujemy do czynności. Duża śruba, w której znajduje się filtr, jest na klucz dwadzieścia cztery i mała śrubka z dołu, korek spustowy, jest na klucz siedemnaście. Śrubę już wcześniej lekko popuściłem, także przydałoby się to zrobić prawą ręką. Przytrzymam sobie moją kamerę i teraz popuszczamy śrubę. Właściwie odkręcamy. Zrobiłem krótką trasę motocyklem, postanowiłem troszkę go zagrzać, żeby olej lepiej po prostu ściekł. O. O, kolor ma jeszcze nawet dość taki w miarę, ale całą zimę stał, także postanowiłem olej zlać i zalać go świeżym olejem, bo jak mówiłem, jestem ciekaw pracy skrzyni biegów, jak będzie pracował na oleju, którym sam zaleję, może praca skrzyni się poprawi. Teraz odkręcamy drugi korek, tylko ten chyba nie jest popuszczony, nie.
Tak, więc olej mamy już spuszczony, korek spustowy mamy już przykręcony. Filterek oleju też już jest przykręcony. Także pozostaje teraz tylko zalać silnik świeżym olejem, uruchomić motocykl. Niech chwilę pochodzi, sprawdzimy poziom oleju. Także przystępujemy do wlewania oleju do silnika. Olej ma taki fajny dzióbek, także nie narozlewamy. No. Olej już wlany do silnika. Widać tutaj na miarce ładny, czyściutki kolorek, świeży olejek, także pozostaje tylko zakręcić korek. Zajrzymy jeszcze do filtra powietrza, jak to wygląda. Także przechodzimy na drugą stronę motocykla. Będziemy ściągać tutaj obudowę. Zobaczymy, jak będzie chciała zejść. Przyznam się szczerze, że jeszcze nie ściągałem z tej strony. Także będę musiał tu chwilę jakoś sobie podejrzeć, jak to tam powinno być. Nic nie widać za bardzo. Aha, zeszło. Dobra. Tak to wygląda. A, czyli będzie nam potrzebny śrubokręt krzyżowy. Tak, śrubę od filtra mam już odkręcone. Także zdejmujemy go. Sam środek wyszedł. Zobaczymy, co tu jest. Źle raczej nie wygląda. Trochę benzyną pachnie. Jak to wygląda w środku? A, tam jest jakieś sitko, ale nie wiem, czy ono jest wyjmowalne, czy nie. Raczej tak nie wygląda, żeby to miało być ruszane, więc tego nie ruszam. Zakładam to z powrotem.
Montujemy, przykrę-, przykręcę śruby i odpalamy motocykl, żeby chwilę popracował na świeżym oleju. Także widzimy się za chwilkę. Filtr powietrza przykręcony. Co ciekawe, przy zdejmowaniu najpierw trzeba zdjąć górę i przesunąć, co będzie ciekawie widać przy zakładaniu. Należy najpierw lekko nasunąć, a następnie przycelować otworami do montażu. No, czyli powinno podejść pod siedzenie lekko. Spróbuję najpierw z lewej strony. O, tu tak. Nie wiem, czy to będzie widać, widać lekko. Naszło. Z tej strony tak samo. O, ja oczami widziałem, ale na kamerze nie będzie tego widać. Boczek założony. Także przekręcamy stacyjkę. Motocykl ładnie odpalił. Sprawdzimy poziom oleju. Jak to wygląda. Teraz zeszło, ale olej na pewno jest w silniku. Przypominam też, że motocykl patrzy troszkę na lewą stronę z racji krzywej stópki. Damy mu chwilę popracować, niech się... O, zgasł. Motocykl zgasł, więc postanowiłem postawić go normalnie na koło, usiąść na nim. W tym momencie widać, że olej pojawił się w okienku. Prawdopodobnie przez to, że jest skrzywiona stópka i motocykl na stópce centralnej jest troszeczkę przechylony w lewą stronę. Poziom oleju jest mniejszy w okienku, praktycznie wnet go nie widać. I prawdopodobnie jest, musi być czujnik oleju. I po uruchomieniu widocznie motocykl uznał, że w skrzyni i w silniku nie ma oleju i postanowił zgasić motor, dlatego teraz odpalamy jeszcze raz, damy mu chwilę pochodzić.
Sprawdzamy poziom oleju, jak jest. Teraz w okienku jest widoczny, także motocykl nie powinien zgasnąć, a jednak zgasł.